Alo, alo, witam wszystkich zgromadzonych. Nieprawdopodobne. Z Margonem powoli staje się Metin. Od dzisiaj możecie ulepszać swoje przedmioty. <laughs> Śmieszne w chuj, ale no... W końcu coś działają, w końcu coś działają, aby gra się rozwijała. Od dzisiaj w oknie rzemiosła znajdziecie aż trzy nowe zakładki, a są nimi ulepszenie, rozbijanie oraz ekstrakcja. Dwie z nich czekają na was otworem, a trzecia pojawi się w niedalekiej przyszłości. Dobra, to sobie tutaj poczytacie, bo mi się nie chce. Yy, czyli tak, mamy rzemiosło, recepty, rozbijanie, a ekstrakcja będzie dopiero za jakiś czas. Na tym, na czym to polega? Tutaj warto nadmienić, że każdy z składników posiada inną wartość punktów ulepszenia. A ich główna wartość wyliczana... Kurwa, Hate Park mi się odpalił, do chuja. Co ty się od... A nie, bundel jest tak, dobra, sorry. A ich główna wartość wyliczana jest na podstawie poziomu wymaganego, wymaga... Na poziomu wymaga przedmiotu. Im większy, tym więcej. A także na podstawie przedmiotu ulepszanego. W przypadku, gdy przedmiot ulepszający należy do głównej, do jednej z, z następujących kategorii, zwiększy ilość otrzymywanych punktów O. Zasady naliczania punktów bonusowych ulepszenia. pięćdziesiąt procent więcej za ten sam typ przedmiotu, sto pięćdziesiąt procent więcej za tę samą rzad-, rzadkość przedmiotu, plus dwieście procent. Kurwa, czyli będzie trzeba legendy przepalać z tego, co tutaj odczytałem. Podczas przejścia... Aha, dobra, tego... Aha, dobra. Podczas przejścia z czwartego poziomu ulepszenia na piąty każdemu graczowi odblokuje się możliwość wybrana, wybrania jednej z trzech losowo do, dobranych dodatkowych statystyk. Trzech losowych, a ciekawe tutaj są odporności, absorpcje, wszystkie cechy. W przypadku, gdy żadna z nich nie podoła oczekiwaniom, gracz ten będzie mógł za pomocą specjalnych przedmiotów zmienić ją. Aby zakląć przedmiot na poziom piąty, gracz będzie musiał posiadać odpowiednią ilość esencji danego typu oraz złota. sto dwadzieścia esencji. Ja pierdolę. Nie, no moim zdaniem to, to mało kogo będzie stać, nie? Tu jest taki przykład. Zbroja na trzysta, to jest chyba zbroja na maga, o ile się nie mylę. Ale kurwa, no sto dwadzieścia esencji trochę jest, nie? Trochę jest. No ile tak z, z dziesięć G powiedzmy, no. Rozbijanie jest nieodłącznym elementem ulepszania przedmiotów, a także wykona-, wykonywania nowych. Od teraz gracz będzie mógł rozbić każdy przy-, z przedmiotów na tych samych warunkach, co ulepszyć. Zdobyta esencja nie tylko może zostać wykorzystana jako składnik ulepszenia, ale również jako... No to wiadomo, nie? To wiadomo.
Kurwa mać. Ciekawe, ciekawe. Zalogowałbym się do gry i sprawdził, jak to działa, tylko że jest przerwa techniczna. Coś bym tam rozbił, nie? Zobaczył, jak to działa. Ale z tego, co widzę, to to nie tylko esencja będzie potrzebna, nie? Będą poziomy ulepszeń. Tutaj jeszcze coś ciekawego było, czekajcie. Yy. Aby rozwić przedmiot, należy otworzyć okno rzemiosła, a następnie wybrać zakładkę rozwijanie. Potem wskazujemy interesujące nas przedmioty i akceptujemy cały proces. Od teraz ilość esencji obliczana jest na podstawie poziomu przedmiotu, na jaki jest dedykowany. Ja pierdolę, ej. Dobrze, co? Legendy na mały poziom naprawdę potanieją, potanieją, no bo... Bo tak jak tutaj Germory nam wspomniało, od teraz ilość esencji obliczana jest na podstawie poziomu przedmiotu, na jaki jest dedykowany. Każdy z graczy może dowolnie wyrazić zgodę, aby odmówić zastępcy korzystania z okna rzemiosła. Aha, dobra. Aby nadać zastępcy takie uprawnienia, należy wejść... Dobra, to każdy wie. Inne zmiany. Wraz z wprowadzeniem nowego mechanizmu ulepszenia przedmiotów, stare przedmioty ulepszające stracą swoją moc. Nie będą również dostępne w grze ulepszające? Aha, to chyba ulepszenie plus dziewięć to takie coś chyba chodzi, wiecie, jak heroiki ulepszacie albo coś. O, oraz zostaną wymienione na nowe przedmioty dające punkty ulepszenia. Każdy z ulepszonych przedmiotów zostanie odpowiednio zmieniony zgodnie z nowym mechanizmem. Aha, dobra, ja, ja to rozumiem, nie? Czyli przykładowo będziecie mogli sobie ulepszyć yy, pierścień. Nie wszystko, tylko jakąś statystykę po prostu, nie? Jakąś statystykę. Przez następne trzydzieści dni kowaliaki, kowaliaki, kowaliaki. Kowaliaki chyba tam w Ograbardum, czy gdzie to tam jest. Będzie posiadał w swojej ofercie możliwość wymiany po starych nożnikach przedmiotów legendarnych na esencję. Aha, czyli jeszcze... Dobra. Czyli jeszcze przez trzydzieści dni można wymieniać sobie legi. Ale to bardziej z tych małych poziomów, bo z tych większych się nie opłaca, nie? Bo z tego, co tutaj Germory napisało, to teraz już nie będzie, że lega na kurwa na sto trzydzieści daje czterdzieści esencji, nie? Gdyby ktoś doświadczył problemu z wyświetlaniem ikon bądź innych części interfejsu, zalecamy wyczyszczenie pamięci podręcznej przeglądarki. Dobra, może teraz wejdziemy do gry. Dobra, mamy to. Mamy to. Pójdź zobaczcie moje skrypty. Tylko nie zgłaszajcie mi na panel, widzowie. Teraz robimy tak, rzemiosło, ulepszanie, składniki, wskaż przedmiot, wskaz przedmiot, no kurwa, aha, może w torbie musiałbym go mieć. Przykładowo chciał tą zbroję ulepszyć, składniki, ten hełm, Ej, kurwa, dobre to jest, ej. To jest dobre. Czekajcie, tak dla beki sobie zrobimy na razie. Aha, tutaj od razu podświetla itemy, które mogę przepalić. Dobrze w chuj, co? Ale czterdzieści osiem koła trzeba, nie? Dobra, tych her nie będę dawał, tylko wam pokażę, jak to działa. Ulepsz. Opcja jest nieodwracalna. No dobra, powiedzmy. Aha, dobra. Myślę, że spoko, nie? Spoko opcja, będziecie mogli... Nie wiem, takie, ile to daje? Dwa koła? No. No i sobie po prostu wymieniacie, nie? Kozak opcja, kozak opcja, naprawdę propsy dla Germory, tego nie mogę dać. Powiedzmy, że to. No kurwa, ej. Tylko tych ulepszeń trochę jest, nie? Bo to jeszcze rozbijane jest. Ogólnie podoba mi się to. Kurwa, co jest? Aha, dobra. Dobra, mamy już szesnaście koła. Myślę, że gdybym wyczyścił swój cały depozyt, no, nie wiem, sami ocencie, dajcie znać, czy wam się to podoba. Jak dla mnie jest spoko opcja, nie? Spoko opcja, tylko trochę chujowo, że legendy stracą na wartości ten, na mniejszy poziom. Dzisiaj ogólnie miał być inny filmik. Może zaraz nagram, zobaczymy, ale no publikacji dzisiaj nie będzie. Ile minut jest? osiem minut. Dobra, dobijamy do dziesięciu i ustawiamy pięćdziesiąt reklam. Nara. A tak całkiem poważnie zawijam. Taki spontan. Wchodzę sobie do gierki, patrzę, kurwa, przerwa techniczna. Wchodzę na blok techniczny, patrzę tutaj jakieś ulepszenia. Myślę, że spoko, spoko. Będzie na pewno co robić, nie? Gra ożyje. Botów coraz mniej, niedługo nowy świat publiczny, nowy prywatny. Czy będę grał na nowym świecie publicznym? Jak dacie zaproszenie? Czy będę grał na nowym świecie prywatnym? Jak założę postać. <laughs> Nie no, świr, wiadomo. Ale spoko opcja, spoko. Może dzisiaj coś na streamie poki-, pokminimy. Stream około siedemnastej dzisiaj. No i co? To by było na tyle. Nara! Co kurwa nara? Siema.